Szczęść Boże, ludu Boży! Sobota, całkiem niezły poranek. Czy można lepiej rozpocząć niż od słowa? No pewka, że nie. Ale ruszamy z Espresso doppio. Przypominam, Espresso doppio, czyli dwa strzały. Jeden strzał to jedno czytanie, drugi strzał to Ewangelia. No to jedziemy! Pierwsze czytanie, Księga Tobiasza. Tobiasz jest w ogóle dla mnie niesamowitą osobą, która uwielbia Boga. I dzisiaj słyszymy o tym, że uwielbiajcie Boga i wysławiajcie Go przed wszystkimi żyjącymi za dobrodziejstwa, jakie wam wyświadczył, aby było uwielbione i wysławione Jego imię. Rozgłaszajcie Jego cuda. Kochani, w przeciągu tego tygodnia dostałem dwa świadectwa tego, jak byłem na poprzedniej parafii w Piotrowicach, gdzie jedną osobę Pan Bóg uzdrowił z raka mózgu, jest uzdrowiona, i druga osoba, która miała przeszywające bóle w kręgosłupie, a po jednym z naszych wieczorów uwielbienia totalnie te bóle przeszły. To znaczy osoba nie potrafiła się nawet schylać, tam była modlitwa, rzeczywiście mieliśmy położyć rękę na miejscu, które jest jakoś chore. No i ta osoba po modlitwie wyszła, nagle zobaczyła, że jest sznurówka odwiązana, więc schyliła się, zawiązała sobie te sznurówki, no i zorientowała się, że nie poczuła bólu, a zawsze w momencie schylania się czuła też ten ból. No i 3 lata minęło od tego wydarzenia, do tego momentu nie poczuła już bólu w kręgosłupie. Chwała Panu. To są, kochani, dzieła Boże. Postaram się jeszcze może gdzieś nagrać jakieś takie osobne świadectwo, bo mam te świadectwa też napisane. To są piękne rzeczy, jakie dzieła Pan Bóg. O czym mówi Księga Tobiasza? Księga Tobiasza mówi o tym, że mamy rozgłaszać wobec wszystkich Słowa Boże, że nie mamy ukrywać tajemnic królewskich, ale mamy ujawniać i wysławiać dzieła Pana Boga. Kochani, Królestwo Boże przychodzi w mocy. Bóg się objawia, Bóg pokazuje swoją potęgę, Bóg uzdrawia, ciągle uzdrawia. Jezus ma moc uzdrowienia, Jezus ma moc uwolnienia, więc o tym po prostu trzeba głosić. Espresso. I strzał numer 2 to jest Ewangelia Wdowa. Oddać Bogu wszystko to, co jest podstawowe. Nie służyć sobie, ale służyć innym. Rzeczywiście, ta uboga wdowa oddała wszystko, co miała na swoje utrzymanie. I zobaczcie, co jest ciekawe. Tak właściwie, bo została całkowicie w rękach Bożych. Jeżeli nie miała nic, co mogła sobie sama zapewnić, to znaczy, że jej życie zależało całkowicie od Boga. Dlatego się mówi też u Boga. U Boga. Ona wszystko miała u Boga. Bóg się po prostu troszczył o nią. Pan jest jej dziedzictwem i przeznaczeniem. To On jej los zabezpiecza. I Pan Bóg Pan Jezus bardzo wychwala właśnie tą postawę takiego całkowitego oddania się Jemu. Tutaj w przeciwieństwie stają uczeni w piśmie, którzy przez swoje nauczania, którzy zajmowali pierwsze stołki, którzy chodzili w powłóczystych szatach, którzy lubili pozdrowienia na rynkach, którzy, można powiedzieć, bardzo mocno skupiali na sobie, odprawiali długie modlitwy. Dlaczego? Dlatego, że oni byli utrzymywani też przez inne osoby i jak taki uczony w piśmie przychodził do kogoś, do jakichś po prostu kobiet, wdów, no to one dawały tam jakieś po prostu konkretne mienie, więc długo się pomodlił, no to w tym momencie dostawał więcej peso. Takie widzimy, że ta postawa jest taka niespójna, nieszczera, że nie o to chodzi. Przez to można powiedzieć, że Pan Jezusa krew zalewała, jak widział taką postawę, że ktoś używa religii dla swoich własnych zysków i celów. Więc przeciwstawieniem tego jest wdowa, która całkowitą ufność pokładała w Bogu, której całe utrzymanie zależało od Boga. To jest naprawdę, wiecie, taka poprzeczka postawiona wysoko, żeby być jak ona, żeby pokładać ufność całkowicie w Bogu. Drodzy moi, żebyśmy tak potrafili, niech nas błogosławi, umacnia i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. I słuchajcie, jeszcze jedna taka rzecz z tymi dziełami Bożymi to jest niezwykłe, ale miałem ostatnie katechezy o cudach eucharystycznych i tak rozmawialiśmy sobie z uczniami liceum, oni są w ogóle świetni. I zresztą z podstawówki też, bo mam ósme klasy. Rozmawialiśmy o dziełach Bożych, o cudach, które właśnie Pan Bóg też czyni. I wam powiem szczerze, że oni sami opowiadali właśnie o cudach, których doświadczyli, których doznali, ale o tym może w jakimś tam odcinku.